Na prowadzeniu zawodniczka Sparty Biłgoraj na torze trzecim. Sędziowie patrzą, czy zawodniczki kończą zgodnie z przepisami nawroty. Ruszyła seria druga. Druga zmiana oczywiście, panie Marku. I za chwilę trzecia zmiana pierwszej serii dziewcząt. W dalszym ciągu na prowadzeniu Sparta Biłgoraj na torze trzecim. Skarpa Lublin dwójka i Avia Świdnik jedynka. I za chwilę ostatnia zmiana w pierwszej serii sztafet. A do drugiej przygotują się Zak Biała Podlaska pierwsza na torze drugim, Huragan Międzyrzec na torze trzecim, Fala Kraśnik na czwórce i Skarpa Lublin jeden na torze piątym. I ostatnia zmiana w sztafecie Sparty Biłgoraj ruszyła.